Cześć, z tej strony semor, witam was w kolejnym odcinku Starego Dobrego Minecrafta. Yy, Dzisiaj będziemy dekorować naszą bazę. Yy, Nie było live'a w piątek, niestety, nie miałem czasu. Yy, To pomieszczenie skończymy przy okazji, no, przy okazji na pewno się jeszcze w jakiś wolniejszy dzień zdarzy na live'a właśnie, to na live'ie bym chciał zrobić to pomieszczenie, więc na razie nic tu nie będę robił na odcinku. Dzisiaj przyozdobimy troszkę tą bazę, bo w końcu to piętro trzeba było tu wydekorować jakoś. Pomyślałem, że zrobić łóżko i tak chyba właśnie zrobimy. Tu jakieś skrzyneczki damy i to będzie nasza tak jakby główna, załóżmy, sypialka. Nie ma w tej wersji łóżek zwykłych. To zapozorujemy po prostu łóżko takie z wełny zrobimy, jak takie po prostu stare. Jak kiedyś robili ludzie. Jak to w ogóle brzmi? <laughs> Kiedyś robili ludzie łóżka, tak. E, dobra, musimy nazbierać troszkę wełny, bo chyba miałem tam jakoś, ale nie wiem, czy starczy. Cztery wełny. E, w sumie to starczy tej wełny. To na razie możemy zrobić to łóżko. Zaraz i tak trzeba będzie troszkę nazbierać drewna. A jeszcze może zaczniemy magazyn w tym e, odcinku. Jak ja bym to chciał tu zrobić? E, dobra. Tutaj damy tak. A, tu się nie da postawić, bo pochodnia była. No tu ewidentnie by się przydało jeszcze jedno. Jeszcze jeden klocek. To będzie niby takie łóżko. No czemu nie? O, jeszcze tak damy. Tutaj to zniszczymy. Tu położymy pochodnie. I tu w sumie można było obraz zrobić. Zaraz zobaczymy, czy mamy skórę. Mamy skóry. Yy, dobra, czy nam starczy patyków? Na jeden obraz na pewno. A. Chyba się nie dało robić obrazów. Nie jestem pewien. Zaraz zobaczę. Yy, nie wiem też, jak to się robiło te obrazy normalnie. Chyba jakoś tak. Ok, jesteśmy po przerwie. Yy, udało się zrobić ten obraz. Nie wiem znowu, <laughs> kiedy była ta przerwa. Znowu gadałem i, yy, i nagrywałem, myśląc, że ona się nagrywa. Yy, no niestety tak bywa.
Tak, zrobiłem tutaj już ten obraz. Tutaj musimy jeszcze trzy wełny zbierać. Naprawdę nie wiem, od którego momentu ucięło, więc najwyżej będę się powtarzał, bo już niby są trzy minuty nagrywania. Ja już chyba nagrywam z dziesięć, pięć minut jakby gadałem. Znowu bez tego, bez włączonego nagrywania. A w sumie są trzy wełny, to się wrócimy jeszcze. Mówiłem, że musimy jeszcze iść po drewno. Hmm. Troszkę skrzynek porobić i jakiś magazyn wydrążyć troszeczkę. Bo się w sumie przyda, bo wszystkiego tutaj nie będziemy trzymać. Takie tymczasowe. Już powoli będzie się kończył tu miejsce. miejsce. Na przykład na takie rzeczy jak tutaj. Żeby mieć wszystko w oddzielnych skrzynkach. I właśnie miałem mówić, że nie ma po co robić tych cięć, bo takie klocki wychodzą i spojrzałem na ten, na licznik czasu i zobaczyłem napis pauza i za głowę się złapałem, no ale niestety tak bywa. Tutaj pościnamy sobie troszeczkę tych drzew z tej strony. E, tu właśnie nie wiem, czy pokazywałem na tym odcinku, e, takie coś wydrążyłem. Tutaj z drugiej strony też będzie tunel, wyjście inne, bo nie ma sensu ciągle obchodzić tej całej tej góry. To dużo czasu zajmuje. Jest niewygodne po tych górach się wspinać. Dlatego powstał też taki tunel. Hmm. Ten odcinek będzie krótki dosyć, bo nie mam za bardzo czasu. Nagrywam go w niedzielę, a jutro mam go wstawić. Trochę mi się rozregulował ten mój jakby plan dodawania dwóch filmików dziennie, bo jest troszkę mało tego czasu. Tak samo dlatego nie było tego live'a w piątek miał być, ale niestety będzie musiał być przełożony na inny piątek, czyli ten następny raczej. No i to właśnie skończymy na tym live'ie. To będzie tak w górę szło, jeszcze w dół, na dole oszklimy to i coś tam zrobimy. I damy tutaj szkło. Tak, żeby było widać wszystko właśnie pod spodem, co tam jest, się znajduje. E, dobra. Teraz tak, gdzie my byśmy chcieli mieć magazyn? Na pewno gdzieś tutaj. To jak się wkopiemy w tą stronę, to wyjdziemy jakby na drugą stronę tej góry. E, chciałbym mieć wszystko tutaj w miarę tak, jakby to jest główna część tego mojego domu. W tą stronę też będzie niedobrze, jak się wkopię tutaj. Hmm.
Tutaj by było fajnie. I chyba tak zrobimy. Chociaż nie, to będzie źle wyglądać chyba. No zresztą z-, najwyżej się załata. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Najwyżej się to poprawi. Okej. E, I ogólnie zapraszam Was, y, na też tak z innej mańki, y, na grupę Discordową, czy Discordową. Discorda jeszcze nie mam, ale planuję założyć, y, grupę Steamową. Y, jeżeli nie macie Steama, no to polecam założyć. <laughs> Fajne gierki tam się znajdują. Y, tak, odbijam od tematu. Y, polecam założyć, no i tam dołączyć do tej grupy. Tam właśnie będę wstawiał informacje a propos właśnie live'ów, tak parę dni przed. No i co? No i to tyle. Tam na dole będziecie mieli w opisie link. Zapraszam, dołączcie sobie. Discord też się niedługo pojawi, to tam będzie, będzie jakby główne jakby moje miejsce do wstawiania takich rzeczy. Na razie tymczasowo jest właśnie Steam. Discorda jeszcze muszę ustawić tam, kanały potworzyć, boty poustawiać tak, jakbym chciał, żeby ten Discord wyglądał. Żeby to nie było takie, taka surowizna typowo. Wiem, że to jest wszystko darmowe, ale nie chcę, żeby to właśnie wyglądało tak, że, tak, że na odwal się to jest zrobione. Nie, nie, nie. O, cztery kratki, tak? Cztery, pięć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu już możemy się kopać w tą stronę. No, będzie taki kwadratowy ten magazyn. Hmm. A jakbym chciał tutaj to zrobić, żeby tutaj to wejście było takie ładniejsze. Zaraz coś pokombinujemy. Od razu wejście zrobimy może w takim stylu jak tutaj. Tylko że tutaj by musiał być troszkę głębiej. Coś na tej zasadzie. Musimy skopać to. Później to trzeba wyłożyć stone'em, bo niestety się nie da stawiać pół bloków. Jak coś jest nad nimi. Okej. Dobra, coś takiego będzie. Wejście do naszego magazynu. Stawimy tutaj pochodnie. I tu od razu drogę możemy, czyli drogę, posadzkę wyłożyć.
Okej. A o co mi chodziło z tym wykładaniem, yy, niszczeniem jakby bloków nad tym? Yy, zobaczcie, jakby postawię tutaj pochodnie yy, nad tym klockiem, bo teraz jak nic z tego nie ma, to mogę postawić. Jak postawię tu pochodnie, to nie będzie się dało za żadne skarby świata położyć. Dlatego muszę wykopywać niestety nad tym klocek. Chociaż w sumie jakby tą skrzynkę, tą ścianę tutaj zakopać. Gdzie my się tutaj dokopiemy? To już będzie ze skrzynkami, no właśnie. Musieli stąd wszystko poprzestawiać. Nie, to zrobimy tutaj po prostu dwie kratki odstępu od tego. Albo nawet trzy. Tak, żeby już symetrią iść. Trzy zrobimy, najwyżej tu się na rogu da jakieś drewno do ozdoby. Musiałbym w końcu zająć się jakby środkiem tej bazy, żeby to jakoś postawiać, żeby nie było tak samego tego kamienia widać. No też nie chciałbym robić tylko drewnianych ścian. To właśnie jakieś wstawki typu jakieś takie właśnie drewna. Coś takiego. No nie ciekawie to wygląda, lepiej jakby jak była tutaj ściana, ale na razie musi tak być. Pokombinujemy coś później może. A jak nie, to zostawimy jak jest. Cztery kilofy potrzebuję. Szybciej je zebrać, wyrzucając je. Okej. Teraz tak, czy ja bym chciał się tutaj wykopać, żeby kolejne okno tutaj było? To tu już by było chyba koniec. No właśnie, to był koniec. Zrobić jeszcze jedno okno, ja tylko nie wiem, czy nie będzie ich za dużo czasami. Zaraz się przekonamy. Jakbym zrobił właśnie taki tunel. Było takie coś. Nie, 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 nie tu. I blok dalej to zrobić. Okej. Takie coś. I tutaj na to damy tak coś. Też tak sztucznie wyglądało.
Tutaj i tutaj wykopane. I tutaj. No, może nie będzie źle. Taki trójkącik tutaj. E, dobra. Teraz tak. Tutaj byśmy zmieścili dwie skrzynki. Hmm. Jakby teraz planować, bo bym chciał tutaj dwie skrzynki zmieścić. Musiała być tutaj na rogu jednak. I to by mi psuło plan postawienia tutaj tego słupka. A jakby to dalej dać jakby tutaj. Chyba tak zrobimy. Że damy jedno prosto w głąb, znaczy jeszcze, jeszcze dalej troszeczkę. Niech się przepala nam stone. Zburzymy jeszcze. Po prostu będzie kratkę dalej. Tutaj wypełnimy tak. Tutaj stone. I wtedy będzie tu ładnie można zrobić właśnie taką jakby taki wspornik z drewna na rogu. I tutaj zmieszczą, zmieszczą się dwie skrzynki. Tu będzie przerwa. I tutaj kolejne dwie. O, no i tak zrobimy właśnie. Już jest jakiś stone? Jeszcze nie. Teraz popalimy więcej. Tu już coś my to tutaj damy. Teraz wykopiemy. I okej. A w sumie to nie wiem, po co wykopałem tutaj. E, dobra. No i teraz tak, skrzynkę też będę tutaj, tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu. Te skrzynki są takie, że robią jako jeden blok, więc nie będziemy się zapadać pod nimi. Tak jakby. I można będzie po nich swobodnie sobie chodzić. Od razu je zrobimy. Dobra. szesnaście skrzynek.
Braknie nam. Tak. Mamy drewno. Przepraszam, jak tak cicho mówię, ale jest dosyć późno. Mówię, chciałbym się wyrobić z tym materiałem. Postaram się podgłosić, <laughs> jak będzie za cicho. No dobra, takie coś. Czy my mamy jakieś szkło? Mamy jakieś szkło. Od razu stone weźmiemy. To wyłożymy. Tu i tu. No i tu zrobimy nie tak, <laughs> na pewno. Tylko takie coś. Braknie jeszcze troszeczkę dirta, już nie będziemy się cofać. Tu skopiemy troszeczkę stąd. Sześć powinno wystarczyć, żeby tak sztucznie wyglądało tam. Takie coś. I takie. Tutaj takie. I jeszcze tu. No, będzie wyglądało to sztucznie, ale trudno. Postaramy się poprawić to za jakiś czas. Na razie niech będzie tak, jak jest. No, i przy okazji widok na okolice. Tutaj to wyłożymy jeszcze kamieniem. No i coś takiego. Mały magazynek. W przyszłości będziemy go rozwijać na pewno. Te, tą skrzynkę się wywali. Tam dalej się puści jakby kolejny jakby tunel. Albo w tą stronę. No i będziemy tutaj chować nasze rzeczy. Okej, dobra, to było wszystko na ten odcinek. Tak jak mówię, krótki odcinek, nic za dużo nie zrobiliśmy poza położeniem tam łóżka. Zastanawiałem się, czy, czy jest obraz i tylko w sumie magazyn. No trudno. Następnym razem postaram się jakiś dłuższy zrobić i żeby coś więcej w nim było. Także dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć. Do następnego.